Cześć, witam Was serdecznie z warsztatu Krisa Rolnika Opowiada. Na warsztacie jest Wam dobrze znany Wam już ciągnik marki John Deere sześćdziesiąt dziewięć dziesięć. John Deere w końcu się doczekał osłony. Pożyczył sobie od młodszego, znaczy mniejszego brata, może nie młodszego, <laughs> sześćdziesiąt sześć dziesięć, tam jest nawet ładnie napisane. Co sobie tutaj Chris robi? A coś tam sobie grzebie, coś tam sobie sprawdza. Sprawdza sobie wodę w akumulatorze. A jeszcze sobie tam podmuchał tą chłodniczkę tutaj pierwszą. No i tak. Co tu jeszcze? A, tu jeszcze Chris wziął, poszerzył sobie błotniki. Bo mu gdzieś tam jak przy skręcie to mi wchodziły w ramę i mi to też mówię, tak mi to denerwuje i tutaj jeszcze o z tego otworu przestawiłem na ten, czyli cofnąłem je w tamtą stronę jakieś trzy centymetry gdzieś, dwa i pół, a może pomoże. Zobaczymy, jak nie, no to jeszcze mamy tutaj, już zastanawiam się, bo tutaj jest blisko, jak przesunąłem, tu jest, jeszcze jest takie miejsce gdzieś z trzy centymetry. No zobaczymy, czy jakieś błotko będzie, czy to będzie się tam gdzieś ocierać, łapać, jak będzie źle. Tutaj te, te trzy śruby skręcę, już je tutaj coś sprawdzałem, ale tak do góry wyszedł wysoko i tak mi się tak, no niby to niewiele, ale tak już wizualnie, że taki błotnik, wiecie, że taka dziura nagle się zrobiła dwadzieścia centymetrów ponad i tak mówię, a zobaczę tak, będzie źle, to będziemy myśleć. No i korzystając z okazji, że ten Chris już dzisiaj kończy karierę warsztatową, no to chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za ponad pięćset subów. Bardzo mi miło z tego tytułu. Widzę, że tam gdzieś w ciągu tych kilku dni jest co, co, Was coraz więcej. No i bardzo mi niezmiernie miło z tego tytułu. Także można powiedzieć, że jesteśmy na warsztacie, jestem uradowany na tym warsztacie, ponieważ no mam tych subów już ponad pięćset. Zostało drugie pięćset, no i będzie pierwszy live w życiu na YouTubeku. A to będzie, będą emocje. Będą na pewno jakieś tam emocje. No i tutaj mamy, wyciągnąłem sobie filtr, oczywiście tutaj zabezpieczyłem. Wsadziłem szmaciurkę, nie żebym dmuchał syfem sobie w kolano, nie będziemy sobie strzelać. No i tak to już wygląda z osłonką, no i jakoś to się to już, już będzie się lepiej prezentowało. No i może jutro, jutro, tak coś myślę, może, może, może tutaj Chrisu wyskoczy. Coś tam poryczeć, zobaczyć, posprawdzać właśnie jak to teraz będzie z tą temperaturą, czy wszystko będzie grało.
No i jak to się będzie odbywać teraz, no tam to już przedmuchałem, ta kratka jest założona. No i no będziemy sprawdzać. No, na, na razie tam jeszcze trochę tu właśnie tam woda w akumulatorze. Widzę, że jest mało. W niektórych celach to trzeba podolewać, bo tam już ten akumulator nie jest jakby za najlepszej świeżości, ale mam tutaj drugi w razie W z kombajnu. To po prostu przerzucę go sobie gdzieś tam już wiosną, a tego wrzucę do kombajnu. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo w kombajn lato to będzie... On normalnie pali, nie ma żadnego problemu. Stał tydzień, przychodzisz i odpalasz, tylko tu jak będzie już jesień, wiadomo, praca jakiś ten, żeby to miało kopa. No to jest nówka kupiony na żniwa, także leży. No ale to już myślałem, żeby go trochę podładować, ale tych robót może jeszcze będzie trochę. Także może jeszcze tego tutaj trochę doleję wody, uzupełnię stan i doładujemy go jeszcze i wtedy będę się zastanawiał, co i jak. To dziękuję. Jeszcze raz niezmiernie mi miło. Pozdrawiam wszystkich. No i do usłyszenia w następnych filmach. Cześć.